A oto potrzebne składniki na dzisiejszy obiad. Kawałek mięsa, pietruszkę, jedną marchewkę i jedną cebulę do michy i to będzie na zupę. Ów mięso pokrój, ja pokroiłam w drobną kostkę. Do gara zalej wodą i ugotuj. Warzywa zetrzyj na tarce o grubych oczkach. Do tego odsyp szklankę ryżu. To wrzuć do miękkiego mięsa, pogotuj dwadzieścia minut. A ten ryż przepłucz i ugotuj w osobnym garczku. Ja zużyłam pięćset gramów, reszta będzie na kiedy indziej. Resztę mięsa pokrój, a czosnek obierz i posiekaj. Dorzuć do pokrojonego mięsa. To wszystko zasyp przyprawą curry, wsyp tyle, ile lubisz. I porządnie wymieszaj. Kilka psiknięć oleju na patelnię, rozgrzej, a na to wrzuć to pięknie pachnące mięso i podsmaż. Resztę warzyw pokrój i takie pokrojone dorzuć do podsmażonego mięsa. Wymieszaj, podsmaż dwie trzy minutki, zalej szklanką wody, pogotuj dziesięć minut. Do pojemniczka przerzuć śmietanę, zahartuj ją gorącym wywarem i taką połącz z zawartością patelni. Wymieszaj, zagotuj i wyłącz. Ale piękna! Zupa, zielenina nie jest potrzebna. Kurczak curry z ryżem. Kolejne cztery porcje ryżu, cztery porcje sosu i cztery porcje zupy.
Czy to jest mało? Nie sądzę.